Cześć, co tam? Mam nadzieję, że wszystko ok. Dzisiaj pogoda fantastyczna, chociaż zmienna, ale fantastyczna. Ja ostatnio pomyślałem, że podniosę taką jedną kwestię i właśnie teraz chciałbym to zrobić. Mianowicie, jak ugryźć system big dataowy tak z lotu ptaka. Jak go zrozumieć, kiedy go projektujemy, kiedy go implementujemy i jak nie doprowadzić do pewnej sytuacji, która miała miejsce na jednym ze szkoleń moich. Nie tym, co teraz prowadzę, natomiast ileś tam miesięcy wcześniej i oświeciło mnie. Napisałem zresztą na ten temat artykuł, ale oświeciło mnie, jak powinniśmy myśleć o systemie big dataowym. Bo bardzo dużym błędem jest zakładanie, że możemy patrzeć na te systemy przez pryzmat takiego tradycyjnego podejścia, czyli trochę takiego, powiedzmy, webowego, gdzie przychodzi użytkownik, uderza jakimś pytaniem, jakimś requestem i my wtedy uruchamiamy maszynerię, ona coś mieli, potem efekt zwraca użytkownikowi i tyle. Tutaj nie jest to możliwe kompletnie, dlatego że e, tych danych jest na tyle dużo, że nie można by ich po prostu uruchomić wtedy, kiedy użytkownik chce. Nawet zakładając, że jest taki ktoś jak użytkownik, bo bardzo często nie ma. Ale jeżeli jest taki tradycyjny użytkownik, nawet niech będzie przez to aplikację webową, który uruchamia nam jakiś mechanizm, to my nie możemy absolutnie wtedy zrobić wszystkiego na jego życzenie, bo to by trwało na przykład dobę, tak? Bywają takie y, joby, które trwają dobę. I co wtedy? Mamy mu powiedzieć: ej stary, zaczęliśmy właśnie y, przetwarzanie danych. Poczekaj, poinformuję, wyślemy ci maila, jak będziemy mieli odpowiedź? No nie za bardzo. Więc mm, jak do tego podejść w ogóle? Ja sądzę, że najlepiej jakbyśmy podeszli do systemu big dataowego nie na zasadzie czegoś, nad czym musimy mieć w danym momencie w całości kontrolę i co musimy w danym momencie umieć zrozumieć wszystko naraz, tylko wręcz przeciwnie. Musimy podejść bardziej jak do ekosystemu. Proszę bardzo, proszę przejeżdżać. Proszę, proszę, proszę. Yy, mnie tu wydziedziczą zaraz. I nie do tego jako do zwykłego systemu, nad którym musimy mieć kontrolę, ale nad, jako, jako do ekosystemu, czyli do czegoś, co jest bardzo złożone i co działa w pewien sposób w zdecentralizowanym środowisku. Czyli coś, gdzie mamy mnóstwo elementów i one mają swoje własne życie, ale współgrają z innymi.
Czyli my patrzymy na różne komponenty, różne moduły, które na przykład jeden pobiera yy, informacje, nawet dziesięć pobiera modułów informacje, różne informacje z sieci. Kolejne dwadzieścia je przetwarzają i kolejne pięć je indeksuje, tak? I mamy po prostu, nie, nie liczyłem tego, ale tak ze trzydzieści komponentów na przykład, nie ma szans, że nagle wszystkie zrozumiemy. Chodzi o to, żeby każdy z nich zrozumieć z osobna i żeby każdy z nich umieć stworzyć z osobna i umieć się do niego przełożyć z osobna. Jeżeli mamy zaciągać pogodę, to musimy wiedzieć, jakie są warunki wstępne, jakie są wymagania, przepraszam, wstępne i jaki ma być wyjście. Czyli mamy zaciągać pogodę co, non-stop? A może co pół godziny? Niech to określi nam ktoś, kto nad tym wszystkim biznesowo czuwa. Może to być, możemy to być my sami, ale w momencie, w którym projektujemy system, a nie go implementujemy, tak? Nie myślimy o tym, kiedy użytkownik będzie chciał, tylko kiedy nam, jaką musimy mieć pogodę, jaką pogodą musimy dysponować już w momencie, w którym użytkownik pyta. Czyli jeżeli musimy dysponować pogodą, która naprawdę jest na bieżąco, to znaczy, że musimy ją zaciągać streamingowo, non-stop. Tak? I do tego w związku z tym dobieramy narzędzia, które zaciągają streamingowo, non-stop. Jeżeli potrzebujemy bazę filmów, która jest bardzo mocno przetworzona, bo musimy tam znaleźć język, wyczaić jakieś postacie, nie wiem, strzelam sobie teraz, to najprawdopodobniej nie musimy mieć wszystkiego naraz i w danym momencie, natomiast musimy to mieć solidnie przetworzone, więc zaciągajmy w jakiś określony, uporządkowany sposób raz na dobę, albo nie wiem, trzy razy na dobę. Nieważne. W każdym razie tworzymy wtedy osobny komponent, który odpowiada za zaciąganie danych filmowych. I nad tym pracujemy. I w momencie, jak już mamy te wszystkie komponenty, mamy te wszystkie biznesowe wymagania, to wtedy zaczynamy zastanawiać się nad tym, jak to wszystko połączyć. I są od tego odpowiednie mechanizmy i odpowiednie technologie. O, dzięki. Są od tego odpowiednie technologie, takie jak na przykład Airflow albo Oozie, tak? Orkiestratory, które nam będą spinać całość. Czyli na przykład powiemy, ok, to jeżeli zaciągniesz dane filmowe, raz dziennie zaciągaj o dwunastej, jak zaciągniesz, to uruchom przetwarzanie, a jak skończy się przetwarzanie, to uruchom indexing. A jak to się, coś się nie uda, to wyślij mi maila, że się nie udało. I w ten sposób powoli zaczynamy łączyć te klocki ze sobą, ale znów nie wszystko naraz. Łączymy tylko te rzeczy, które naprawdę mają jakiś głębszy sens. I te, które są ze sobą powiązane, bo zaciąganie pogody w żaden sposób nie musi być powiązane z zaciąganiem filmów.
Zrozumiałe? Mam nadzieję, że tak. I teraz jeszcze pytanie, to jak podejść właśnie do tego użytkownika? Co ten użytkownik powinien? No ten użytkownik, jeżeli mamy taką opcję, akurat wtedy na szkoleniu mieliśmy taką opcję, to użytkownik powinien mieć przygotowany serwis, który z gotowych danych składa mu odpowiednią paczkę, jeżeli to jest taka użytkowa aplikacja, tylko korzystająca z systemu big dataowego. To użytkownik powinien mieć serwis, który na jego żądanie jest w stanie szybko przygotować mu paczkę, uwaga, z istniejących danych. A kiedy te istniejące dane się tworzą? Właśnie przez cały czas. Bo przez cały czas zaciągamy pogodę, przez cały czas procesujemy te filmy i tak dalej, ale dopiero finalny skutek tych wszystkich procesów ląduje w jakiejś bazie danych. Nie wiem, nawet w Postgresie niech to będzie tradycyjna baza danych. Finalny, bardzo już oskubany ze wszystkiego yy, skutek, sama esencja ląduje w Postgresie. I z tego Postgresa nawet zwykła aplikacja webowa niech sobie pobiera już tak bardzo tradycyjnie, tak? Nie ma z tym żadnego problemu. I użytkownik dostaje. I użytkownik myśli, że on zaciąga big data. A tak naprawdę on zaciąga zwykłe dane, tylko które zostały przygotowane przez big data. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i mam nadzieję, że tutaj może coś tam zaskoczyło, bo teraz znowu czasami może się wydawać, że to są truizmy, że to wszystko jest takie oczywiste, ale prawda jest taka, że jak podchodzimy do jakiejś materii, to często myślimy kalkami ze starego świata, tak? My myślimy kalkami z tego świata, który znamy, aplikacji webowych, desktopowych, jakichkolwiek innych. Tu musimy myśleć w sposób zdecentralizowany, umieć od góry objąć wzrokiem cały system, ale nie musimy go łapać naraz w całości, tak? Czyli musimy mniej więcej rozumieć, a umieć się zagłębić w konkretny komponent i wiedzieć, jak ten komponent działa i jak powinien działać, jak się łączy z innymi, ale jak rozmawiamy o danym komponencie, a nie naraz wszystko, żeby się nie zagubić w tym wszystkim, po prostu. Mam nadzieję, że to się przydało, bo właśnie parkuję. Także dobrego dnia i powodzenia. Jak masz pytania, to zadaj mi je albo w komentarzu, albo napisz na kontakt małpa riotech data factory kropka com, albo gdziekolwiek indziej. Jestem dostępny i czekam. Trzymaj się. Miłego dnia. Hej!